Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek, to jest Easy, to jest Remek, to jest Izer, a my razem wzięci to Rezizer, Rezizer. W dzisiejszym filmie będziemy grali ponownie w głuche Q&A, czyli Whisper Challenge. I w tym filmie polega to wszystko na tym, by usłyszeć oponenta, który mówi nam pytanie. My mamy słuchawki, głośno puszczoną muzykę, zrozumieć to, co on mówi z ust.
Nie usłyszeć, tylko zrozumieć to, co...
Ostatnio grałem w tego challenge'a z Agatką. Wyszło naprawdę kozacko. I zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie Easy'emu. I mi zresztą.
To co? Kto zaczyna pierwszy?
A powiedzieliśmy wszystko? Tak, nie powiedzieliśmy o Instagramach. Wbijajcie na Instagrama Easy'ego, wbijajcie na Instagrama mojego. Followujcie nas na Instagramku. Zostawiacie łapki w górę, jeśli chcielibyście więcej głuchych Q&A'ów, czyli Whisper Challenge. I piszcie komentarze, jakie pytanka mogą się pojawić w kolejnych filmach z...
Filipem.
na przykład.
Filip to montażysta.
A Bartek to A Gromysz to złota rączka, a Blur to człowiek bez twarzy.
Albo Gromysz. Od wszystkiego.
Moi drodzy, poza tym bardzo ważna informacja. Ponownie podrąbaliśmy tło fartuchów, czyli naszego nowego kanału tutaj, firmowego. Co tam robimy? Eksperymenty?
Eksperymenty, jakieś lifehacki, jakieś nie wiem.
Dokładnie. Wybuchy, eksplozje, ciekawe tematy. Wbijajcie na link w opisie. A ja pierwszy czy ty pierwszy? Ja pierwszy.
Dawaj.
174 komentarze pod postem u Easy'ego było. I tam są bardzo różne pytanka, które ty sobie możesz wybrać oczywiście, jakie chcesz, mordeczko, jakie chcesz. Ja będę próbował cię zrozumieć, mordeczko. Zadawaj pytanie. Nic tutaj nie słyszę.
Dobra. Dlaczego ściany nie toczą?
Zaliczysz szalik? Czy zaliczę szalik? Okej, spoko. Jeszcze raz, od nowa.
Dlaczego ściany?
<laughs> Jeszcze raz.
Dlaczego ściany nie toczą wojen?
Dlaczego szalik? Dlaczego szalik? Kogo w to będziesz...
Dlaczego? Od nowa.
<laughs> Dlaczego ściany nie doszły?
Dlaczego ściany nie toczą wojen?
Ole?
Wojen.
Wole.
Wojen.
Wodę.
Wojen.
Wodę!
Wojen.
W ogień.
Wojen!
W one? Co tu się dzieje? Co mówiłeś?
Wojen! Dlaczego ściany nie toczą wojen?
Dlaczego ściany nie toczą wojen? Nie mam pojęcia. <laughs> Jakie głupie pytanie. To jest głośne.
Co?
No właśnie. <laughs> No skup się, skup się, skup się, skup się.
No skupiam się, no.
Jakiego koloru jest lustro?
Jakiego koloru jest futro?
Lustro. Lustro.
Ucho?
Lustro.
Lustro?
Lustro.
Jakiego koloru jest lustro? Nie mam pojęcia, jakiego koloru jest. Koloru beżowo-kolorowego.
Jak on krzyczy? Jak ty krzyczysz? <laughs> Jak Agata. Agata też.
Nie no nie.
Co? Co mówiłeś? I tam dodaję ci.
Ale dobrze powiedziałem?
Tak, dobrze powiedziałeś, jakiego koloru jest lustro. Ale mógł widzieć to pytanie wcześniej, cwaniaczek. Ja ci przygotuję jakieś specjalne zdanie od siebie, ale ja nie będę korzystał z wszystkiego zawsze od ludzi.
Nie krzycz tak.
Sieć, co?
Dokąd nocą tupta jeż?
Dokąd? Jezus, brzydkie słowo tutaj zobaczyłem. Bez przekleństwa było?
Tak.
<laughs> Dokąd?
Dokąd nocą tupta?
Gonią? Szipę?
Dokąd nocą, nocą, nocą tupta <laughs> jeż?
Klopę? Chodzą? Nocą? Dupę? Było dupę? Nie było dupy. A nocą było? Nocą? Okej. Dokąd nocą?
Tupta, tupta, tupta,
Brzydkie słowo cały czas słyszę. Brzydkie słowo. Damski organ rozrodczy słyszę cały czas.
tupta, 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 jeż,
Dupka. Kubka. Tupa. Tupa? Dokąd nocą tupa?
jeż, jeż.
Co jeść?
Dokąd nocą Tupta jesz.
Dokąd nocą kupa wiesz?
Nocą tupta jesz. Jesz. I esz.
Co wiesz?
Jesz.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Dokąd nocą, ale co za kupa z dupy tam jest?
No.
Dokąd nocą tu ptak, dokąd nocą tu ptak jesz, jeż.
Nocą tupta jesz. Pta jesz. Jesz. Dokąd nocą tupta jeż?
Dokąd nocą tu ptak jeż?
No.
Dokąd nocą tu ptak jeż?
Dokąd?
Dokąd nocą tu ptak jeż?
Dokąd nocą tupta?
Tupta! Dokąd nocą tupta jeż?
<laughs> A ty się nie skapnąłeś?
Ja pierdykam, ja cały czas nie ogarniałem, o co chodzi z tą kupą, nie?
Tuptak jesz. Co ty usłyszałeś?
Dokąd? Ja wcześniej słyszałem brzydkie słowo. No damski organ rozrodczy słyszałem cały czas, non stop. Szykuj się, cwaniaku.
No, szykuję się już.
Co w SpongeBobie pod wodą robiła wiewiórka? Co? W SpongeBobie?
Co? Wypowiedzieć?
SpongeBobie.
<laughs> To jest.
W SpongeBobie pod wodą robi wiewiórka.
Tą tobie. Powiedz wolno. Robi.
<laughs> Nie, wiewiórka.
Wiewióra?
Wiewiórka.
Wiewióra?
No.
Co nocą robi wiewióra? Nie.
Co w SpongeBobie pod wodą robi wiewiórka?
Wiewióra jest ostatnie. Jeszcze raz, wolniej.
Co w SpongeBobie pod wodą robi wiewiórka?
Co? Wspomniałem. Pod wodą. Tobie. Wiewióra? Jeszcze raz.
Co w SpongeBobie?
Co wiesz o sobie? Nie, skąd? Nie, czekaj, nie.
Co w SpongeBobie?
Czy z palcem sobie w dupie grzebie? <laughs> Nie, no nie.
O nie! Co w SpongeBobie pod wodą robi wiewiórka?
SpongeBobie!
Specjalnie to wziąłem, bo wiedziałem, że będzie ciężkie. Banana!
Jeżeli, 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 że,
Jeszcze? Jeszcze raz. Jeżyna. Jeżanki.
jeżeli, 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 jeżeli Dariusz to Darek, jeżeli Dariusz to Darek,
Jeżaki. Świeżaki. Co? Co? Śnieżaki. Jeżanki. Jeszcze raz. <laughs> Jezu, czuję się tak głupi przez to. Dawaj.
jeżeli Dariusz to Darek, <laughs>
Ja dupie, tylko jest długie. Słowo po słowie.
jeżeli, jeżeli,
Jeszcze raz. No świeżaki, jeżaki, jeżynki, wietrzaki, wiatraki.
jeżeli Dariusz to Darek, jeżeli Dariusz,
Na łóżko. Co? Co ty mówisz do mnie? Od nowa, jeszcze raz. Pierwsze słowo.
jeżeli
Jeżaki, świeżaki, wiatraki, nie wiem. Okej, drugie słowo.
Dariusz,
Załóż, załóż, zakurz.
Dariusz, to, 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 ty, o.
Dariusz, Dariusz. Kto? Co? Co? Nie, już nie wiem sobie powiedzieć, co bym powiedział. Tak patrzę na twój ruch ust i tak...
To, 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 to.
Coś tam Dariusz. Co? Kto? Co? Jakie są jeszcze inne krótkie zwroty? Agata, pomóż. Agata, błagam.
Co on powiedział? Zapomniałem trzeciego, a trzecie zgadłem? Dariusz.
To.
Go.
To.
Kuźwa, nie wiem, co tam jest ze słowo.
To.
To! Ja walę. Dariusz to Darek.
Darek. To dlaczego?
Z wineczką?
To dla...
Dariusz to.
Darek.
Dariusz to Darek.
To dlaczego?
To pierścionek.
Dlaczego?
Narzeczony.
Dlaczego?
Dlaczego?
Mariusz.
Co?
Mariusz. Riusz.
Ma już.
Mariusz.
Ma już.
Mariusz.
Ma już.
To.
Kto?
To.
Co?
To.
Kto? To!
<laughs> Nie jest.
Jak?
Nie jest.
Ja też.
Nie jest. Nie.
Ja.
Nie.
Nie.
Jest.
Tak?
Nie.
Ale co tak? Nie, jeszcze poddaję kolejny, co to było?
<laughs> Skoro Dariusz to Darek, to dlaczego Mariusz to nie Marek?
O ja pierdykam, jakie ciężkie. Jezus Maria. Przerąbane. Dlaczego pingwin jest czarno-biały?
To no nie naraz, ja ci nie naraz nie czytałem wszystkiego. Ja mu powiem.
Dlaczego?
Dlaczego? Pierwiej jest zero biały.
Jest czarno-biały.
Dlaczego pierwiej jest biały? Jeszcze raz. Dlaczego pingwin jest biały, a nie czarny?
Pingwin. Mhm. Jest czarno.
Jest zero żarło jaro małpa?
Czarno. Czarno. Czarno-biały. Czarno-biały.
Dlaczego pingwin jest czarno-biały?
No.
No.
<laughs> No, no dlaczego?
No.
No. Ej, szybko odgadujesz, coś ci za łatwo robię, coś ci za łatwo robię.
Andrzej.
Jak?
Andrzej.
Jakże?
Andrzej.
Ja.
Andrzej.
Jakże?
Andrzej.
Jeszcze raz.
Andrzej.
Patrz się.
Andrzej.
Andrzej.
Brzęczyszczykiewicz.
Brzeszczykiewicz.
<laughs> Blisko.
Brzęczyszczykiewicz. Już?
No.
<laughs> Dlaczego?
Dlaczego?
Robin.
Robisz?
Robin.
Kobe?
Robin.
Kobe.
Robin.
Robisz dobrze?
Robin.
Robin?
Robin.
Robin?
Chód.
<laughs> Nie powiem tego słowa. Chudł?
Chód.
Chud? Dlaczego Robin Hood?
Bo nie jadł.
Pożera.
Bo nie jadł.
Pojechał.
Dlaczego Robin Hood?
Dlaczego Robin Hood?
Bo nie jadł.
Poleciał.
Bo nie jadł.
Pojechał.
Bo nie jadł.
Pojadł.
Bo nie jadł.
<laughs> Powiedział.
Bo nie jadł. Dlaczego Robin Hood?
Dlaczego Robin Hood?
Bo nie jadł.
Pojechał.
Bo nie jadł. Bo.
Po.
Bo.
Po.
Bo.
Po.
Nie jadł.
A, dlaczego Robin Hood? Bo jadł.
Bo nie jadł!
Bo nie jadł.
Ja! Jeszcze tego suchara spaliłeś na koniec. Dlaczego Robin Hood? Bo jadł!
O! <clears throat> Jeżeli.
Andrzej! Dlaczego?
Jeżeli.
Jakże?
Jeżeli.
Jednakże.
Jeżeli.
Jedzenie.
Je.
Nie.
Jeżeli. Jeżeli.
Jak?
Jeżeli.
Jeżeli.
Trutka.
Trupa.
Trutka.
Dłuta. To jest śmieszne, bo ja w ogóle na jego oczy nie patrzę, tylko prosto w usta ci patrzę, co tam wychodzi z tego, jeszcze raz. Jak to było jednakże? Nie. Co ja powiedziałem na początku?
Jeżeli.
Jeżeli, właśnie.
Trutka.
Dłuta. Gruba.
Trutka.
Dupa.
Trutka.
Krótka.
Trucizna.
Chustka.
Trucizna.
Kurtka.
Trucizna.
Chustka.
Trucizna.
Kurwa! Co on mówi? Jeżeli...
Trucizna.
Ja mam... Jeżeli.
Trucizna. Trucizna.
No tam cały czas chustka słyszę, dobra, zostawmy chustkę, lecimy dalej. Jeżeli chustka znaczy...
Straci.
Znaczy.
Straci.
Znaczy.
Straci.
Skacze. Dawaj, dalej, jeżeli chustka skacze, to znaczy...
Straci. To jest. To jest.
To jest. Jeżeli chustka skacze, to jest...
Bardziej.
Pasztet.
Trująca.
Jeżeli chustka skacze, to jest pasztet.
Trująca.
Długie noce.
Trująca. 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 <laughs>
Jeżeli chustka skacze, coś tam pasztet, to jest pasztet.
Trująca.
Dędniąca.
Trująca. Trująca.
Dędniąca.
Tru. Ty. Ją.
Trudne, trudna, trują, jeżeli chustka skacze, to pasztet, trują.
Tru. Ją. Ją. Ją.
Co tam jest za zdanie? Jeżeli trutka straci ważność, to jest bardziej czy mniej trująca. Ja pierdykam, jakie to było ciężkie. Ja nie wiem, stary, zakładaj. Ale ci zrobię kontrę. Ja wymyślę teraz sam, jakąś konterkę tu wymyślę sam. Pisałem w Google najcięższe zdania po polsku jest to. Cóż potrzeba strzelcowi?
No nie naraz, ja ci nie czytam, no.
Cóż potrzeba strzelcowi do zestrzelenia?
Już. Potrzeba. Sensowny? Za 3 lata?
Do zestrzelenia cietrzewia drzemiącego.
3 lata? Przetrzewia? Złamanego?
Dżdżysty
Gwoździa? Gwóźdź?
dzień na strzelistym drzewie.
Drzew? Da. Dla.
Na!
Da!
Nie! Strzelistym drzewie.
Szekspir. Drzewa.
No!
Dobrze powiedziałem?
Zajebiście dobrze.
Nie.
<laughs> No nie ma szans, stary. Cóż potrzeba strzelcowi do zestrzelenia cietrzewia drzemiącego w dżysty dzień na strzelistym drzewie?
No! Ile?
Wali?
Ile?
Tyle.
Ile?
Tyle.
Ile obecnie zarabiasz?
Ile? Obecnie. Robisz.
Ile obecnie miesięcznie zarabiasz?
Jezus, jak szybko on leci. Ile?
Obecnie
Obecnie. To już było. Tak, no to już było. To co głupio gadasz?
zarabiasz miesięcznie na YouTubie.
<laughs> Przyłączyć się na dupie.
Ile obecnie zarabiasz na YouTubie?
Ile obecnie masz przyłączyć się na dupie?
Miesięcznie zarabiasz.
Nie wiem, o to chodziło.
Ile obecnie miesięcznie zarabiasz na YouTubie?
No ja pierdykam. Tak. Ile zarabiam? Nie powiem.
To fiksowałem.
Masakra, 35 minut słucham jednej nuty, to już tak ryje beret. Ile bierzesz na Przysiad.
Ile piszesz Ja na. Pszczach.
Przysiad.
Przez. Weź wyraźnie tą.
Przysiad. Byku.
Pił.
Byku.
B, B, B. Baduch.
Ile bierzesz na przysiad?
Ile? Piszesz? Na. Przez co? Przez Messengera? Nie, przez Instagrama? Nie, czekaj.
Ile bierzesz?
Ile bierzesz? Bierzesz? Ile bierzesz?
Ile bierzesz na?
Pieniędzy? Za?
Na.
Dla?
Na.
Na?
Przysiad. Przysiad.
Psz.
Przysiad. Przysiad.
Przysiad. Ile bierzesz za przysiad?
Przysiad. Byku.
Były? Byku? No! A! Nie wiem, byku, nie sprawdzałem tego jeszcze. Ty.
Ten. Jakże?
Ty.
Zniszczyć.
Ty.
Ty.
Rzeź.
Jesz. A powiedz normalnie.
Rzeź.
Tego.
Rzeź.
Nie.
<laughs>
Ja mam już siły, mam ochotę walnąć mordą w tą półkę, wybić sobie oko i pójść spać.
Widział.
Widziałem.
Chłopa.
Dupę?
Chłopa.
Chłopa. Tyś widział chłopa za...
Co? Co?
Co? Tyś widział chłopa co?
Głową.
Głową?
Bigos.
Bigos.
Głową.
Głową. Nie pamiętam. <laughs> Moi drodzy, to wszystko w tym filmie. Idę się pociąć pierogami. Albo tą choinką za nami się potnę, albo coś. Poza tym wbijajcie na kanał Fartuchy, bo to znów tutaj podrąbaliśmy i ścianeczkę. A ścianeczka rymuje się z. To wszystko, dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, cześć. Jakie to było...
Jakoś głupi jesteśmy.
Jezus Maria, to było straszne.
B, B, B. A ty?
Aaaa.